Cześć! Już jutro zmierzymy się z Realem Sociedad na Santiago Bernabeu, czyli szóstą drużyną La Liga. Przygotowałem dla Was pigułkę na ten mecz i mam nadzieję, że Wam się spodoba i przybliży Wam obraz tego spotkania. Real Sociedad radzi sobie bardzo dobrze w ostatnich spotkaniach. Grają dosyć fajną piłkę, więc mecz będzie naprawdę dobry do oglądania. Mecz rozpocznie się już w sobotę o 21:00, a te spotkanie możecie obejrzeć na Eleven 1. Zapraszam Was wszystkich serdecznie do oglądania, komentowania, subskrypcji i zostawiania łapek w górę. Bardzo mnie to motywuje do tworzenia kolejnych materiałów. Miłego oglądania. Zaczniemy od tego, jak prezentował się ostatnio nasz sobotni rywal. Ostatnie 10 spotkań dla Realu to istna sinusoida. Potrafili ograć w Pucharze Króla 2-0 Atletico Madryt, aby potem zremisować z Getafe i przegrać 0-4 z Betisem. Ostatnie dwa spotkania to jednak wygrane nad Majorką na wyjeździe 0-2 i wcześniej na Anoeta 1-0 z Osasuną. Więc morale w zespole są bardzo dobre mimo kontuzji w kadrze. Spójrzmy, co tam się dzieje na ten moment. Większość tych zawodników jest bliżej niezagrania w meczu niż wystąpienia w nim, a przewidywany skład Realu Sociedad na to spotkanie to spójrzmy oczywiście na grafikę. Portu na prawej stronie, Isak w środku ataku, na lewej stronie Oyarzabal, w środku David Silva z Zubimendim, a także z Moreno, na prawej stronie Zaludu, a także w środku Normand, Artis i Munoz, na bramce Alex Remiro. Także wyjdą dosyć porządnym składem na mecz Realu Madryt. Na pewno będzie trzeba zwrócić uwagę na takich zawodników jak Isak czy Oyarzabal, którzy z przodu mogą nam uprzykrzyć życie. Przejdźmy jednak do Realu Madryt. Gospodarze po wymęczonej wygranej z Rayo na wyjeździe po bramce Benzemy przystępują do tego spotkania praktycznie nieograniczeni kontuzji. Na pewno zabraknie Toniego Kroosa, Bale'a i Łunina, ale wyrobić powinien się na ten mecz Alaba. Królewscy po fatalnym meczu w Paryżu wygrali dwa kolejne mecze w stylu, no powiem krótko, takim sobie. Mimo wszystko Carlo Ancelotti wie, że ten mecz na Bernabeu jest bardzo ważny dla jego ligowej tabeli, ponieważ Sevilla gra swój mecz na wyjeździe i jest możliwość odskoczenia na kolejne punkty, przy wpadce Sewilli oczywiście. Skład Realu Madryt powinien wyglądać następująco. Oczywiście nie spodziewam się dużej ilości zmian, ale na pewno tacy zawodnicy jak Ceballos, Valverde i Camavinga są w obwodzie Ancelottiego, aby zastąpić Toniego Kroosa, który jest oczywiście kontuzjowany.
Ja osobiście zagrałbym zestawieniem z Camavingą i Valverde zamiast Modricia. Mimo że Luka świetnie rozgrywa piłki, to zostawiłbym to Camavindze i skupiłbym się na intensywności w odbiorze piłki przez Camavingę i Valverde. Spójrzmy jeszcze na planszę ze składem. Vinicius oczywiście, Benzema i Asensio. W tym momencie nasze najlepsze trio, mimo że Hazard jest dostępny. Na moje powinien wyjść oczywiście Camavinga, Casemiro i Fede Valverde. W obronie tradycyjnie, tutaj bym nic nie zmieniał. Mendy, Alaba powinien się wyrobić, Militao w środku, Carvajal na prawej i Courtois oczywiście na bramce. Ostatnio zawodnik o nazwisku Camavinga jest mocno w cieniu, ponieważ dostaje bardzo mało. Ten mecz może nam jasno odpowiedzieć, kto mógłby zastąpić Kroosa, gdyby wypadł w meczu z PSG. A tak może się zdarzyć przecież. Do tego z PSG nie zagra także Casemiro, więc warto by przetestować dwójkę Camavinga Valverde w parze z Modricem na przykład dzisiaj lub z Casemiro. Mam nadzieję, że Ancelotti nie wpadnie na jakiś głupi pomysł, nie wystawi Isco do środka, ale tego nie można oczywiście wykluczyć. Przecież to Ancelotti. Cóż, spodziewam się ciekawego meczu. Na pewno będziemy musieli mocno się skoncentrować, aby nie stracić bramki. Liczę na duet Vinicius-Benzema z atomową lewą nogą Asensio. Muszą pokazać, na co ich stać. A mecz? Mecz mam wrażenie, że wygramy. Bardzo ciężkie spotkanie, ale liczę, że będzie też otwarte. A gdy jest otwarte spotkanie, Real ma siłę i możliwości do wygrania takich spotkań. A jakie są wasze przypuszczenia? Zostawcie oczywiście komentarz, lajka i powiedzcie, co sądzicie o tym meczu, na co musimy zwrócić uwagę.